Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Wszystkich bardzo serdecznie, drodzy drodzy Państwo, więc wszystkich witam. Dzisiaj oczywiście temperatura około ośmiu stopni, potem było około sześć pięć stopni, obecnie jest temperatura osiem stopni. Także no cóż, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i oczywiście zaczynamy materiał. Dziś będzie oczywiście jesiennie, jesienne wysiewanie nasion maku himalajskiego, inaczej mówiąc mekonoposis. Tak to się mniej więcej wymawia. Także użyjemy jako drenaż z, yy, od fistaszek, od orzechów ziemnych. Dodamy troszkę takich skorupek. Także to tam nie ma znaczenia, jakie skorupki, tak dalej, bo to się na pewno przyda. Jak zawsze to się tam przydaje. No. Powiedzmy, że jeszcze jest za mało. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, tu mamy oczywiście pojemnik. Dalej mamy. I teraz, żeby wsadzić te nasiona, to pierwsza jest potrzebna nam ziemia. Ziemia oczywiście uniwersalna. Tak ona się prezentuje. Także zaczynamy od wysiewa, w, w tego. W, jak to się tam mówi? Wsad, y, wsypywania oczywiście ziemi. Oczywiście ziemia się niestety kończy. Także będzie trzeba będzie później zamówić przez internet, bo niestety stacjonarnie pewnie nie kupimy o tej porze ziemi, bo wiadomo, zima się zbliża. Dobra. Jeszcze trochę. Potrzebna nam ziemia. No cóż, musimy troszeczkę to wsypać. Także momencik, pauza i za chwilkę do Was wrócę. Także no cóż, mam oczywiście nasiona maku himalajskiego Mekono, mekonops. Tak oni się mniej więcej prezentują. I teraz trzeba na powierzchni troszeczkę rozsypać, potem troszeczkę ucisnąć, troszeczkę ucisnąć, a później będzie pryskanie na te nasiona tym oto wodą z drożdży, żeby to bardziej przyspieszyło rozwój tych maków i żeby po prostu <clears throat> żeby po prostu to jakoś rosło. Także zaczynamy od nasion. No niestety nie mam długiej ręki, także za chwilkę do Was wrócę.
Teraz zobaczcie, jak ja to teraz rozprowadzam. Dokładnie tak to trzeba rozprowadzić. Dokładnie tak trzeba troszeczkę rozprowadzić. Dobra. I teraz po prostu uciskamy delikatnie. Delikatnie uciskając. Tak, w taki więcej, mniej więcej sposób. Oczywiście przepraszam, że ten hałas, ale no niestety innych warunków no niestety nie ma. Powiedzmy, że tyle powinno wystarczyć. I teraz oczywiście na samo zakończenie spryskujemy powierzchnię tej ziemi. Także za, zaraz to oczywiście zrobię. Także delikatnie oczywiście spryskujemy całą oczywiście powierzchnię ziemi, nie za mokro, ale żeby było po prostu wilgotno. I to powinno wystarczyć. Troszeczkę możemy jeszcze w miarę możliwości ugnieść, żeby ta ziemia jakoś się do tego przyzwyczaiła. Także no cóż, tyle jeśli chodzi o ten materiał. To oczywiście to było oczywiście sianie maku himalajskiego mekonops. Także no cóż, oczywiście będę się z wami żegnał, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. Oczywiście pozdrawiam.